AWS Certified Solutions Architect Storage and Compute. Aktualnie na świecie mamy trzech głównych dostawców usług chmurowych i są to AWS, Azure i Google Cloud. W zależności od kraju popularność tych chmur jest różna, ale AWS i Azure to zawsze tych dwóch największych. A dlaczego chmura tak dobrze się rozwija? Po prostu cieszy się ogromnym powodzeniem tak wśród wielkich, jak i tych mniejszych firm. Dlatego jeżeli chcesz się zaprezentować na rynku pracy IT jako architekt chmury lub inżynier DevOps, to AWS-a po prostu wypada znać. Ten kurs omawia najważniejsze usługi z zakresu AWS, a są to Simple Storage Service S3, czyli miejsce na przechowywanie plików dostępnych np. przez web, Elastic Cloud Compute, zwany EC2, czyli maszyny wirtualne w AWS-ie, Elastic Blob Storage, EBS, czyli zasób pełniący rolę dysku dla maszyn wirtualnych, FSx i EFS, czyli Elastic File System, udostępniający pliki po sieci. Przy okazji tych usług kurs opowiada też o Identity and Access Management, pozwalającym na zarządzanie dostępem, o użytkownikach, grupach, rolach i nadawaniu uprawnień, o pracy z linii komend w AWS CLI, o bezpieczeństwie i firewallach i jeszcze wielu innych ciekawych tematach. Co jest unikalne w tym kursie, to że nie ograniczam się tu wyłącznie do pokazania, jak wyklikać pewne zasoby w chmurze, ale schodzę szczebel w dół i na przykład pokazuję, jak dane zasoby skonfigurować od strony systemu operacyjnego. Ten kurs przygotowuje do egzaminu AWS Certified Solution Architect w zakresie Storage i Compute. Do kursu jest dołączany podręcznik z notatkami do każdej lekcji. Zachęcam, żeby nie ograniczać się tylko do oglądania filmów. Wszystko, co pokazuję na wideo, można powtórzyć na własną rękę. Pamiętaj tylko, żeby usuwać tworzone zasoby, bo w AWS-ie wszystko, co jest ponad tak zwany free tier, jest po prostu płatne. Zresztą przypominam o tym również w trakcie kursu. Mam nadzieję, że ten kurs pozwoli uczestnikom lepiej przygotować się do dynamicznych zmian w naszych niepewnych czasach. Jestem pewien, że inwestycja w siebie, swoje własne umiejętności to na pewno dobry krok. Na tym po prostu nie da się stracić. Dlatego nie zostawaj w ogonie. Idź krok do przodu. Poznaj AWS Cloud, zdobądź ciekawą pracę i projekty i pozwól, żeby Twoja inwestycja się zwróciła. Zapoznaj się z lekcjami próbnymi, dodaj kurs do koszyka i zdobywaj nowe, cenne umiejętności. Zapraszam na kurs AWS Certified Solutions Architect Storage and Compute. Zostań architektem chmury AWS.